Za mną gimnazjum numer jeden w Świdnicy. Jacy są nauczyciele i jacy są uczniowie? Wejdźmy do środka i przekonajmy się, jak to wszystko wygląda. E, czym wyróżnia się to gimnazjum spośród innych w Świdnicy?
No przynajmniej pod tym względem, że jesteśmy liderem wśród publicznych gimnazjów powiatu świdnickiego, jeżeli chodzi o wyniki egzaminacyjne. No mamy liczną grupę laureatów z Dolnego Ślązaka, bo ponad trzydziestu. W sporcie cały czas pierwsze miejsce od początku istnienia gimnazjum.
A od kiedy istnieje gimnazjum?
Od pierwszego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. No, czyli praktycznie tu w sporcie cały czas mamy sukcesy.
A ile uczniów uczęszcza do szkoły?
Obecnie uczęszcza pięciuset dziesięciu uczniów do naszego gimnazjum, ale były lata, w których było ich ponad ośmiuset.
Oto
Także w tej chwili jest już taką, yy, szkołą rodzinną bardziej, jeżeli tak można powiedzieć.
e, czy szkoła zapewnia uczniom jakieś imprezy, zajęcia pozaszkolne?
Mamy całą szeroką gamę różnych imprez dla naszych uczniów. To wynika z programu wychowawczego szkoły i profilaktycznego. Ale mówię, bardzo chętnie uczniowie uczęszczają na tak zwane S K S-y, czyli szkolne koła sportowe. Natomiast mnóstwo uczniów również uczęszcza na zajęcia z fotografii, filmu, a także dysponujemy pracownią teatralną z zapleczem dekoratorskim i tam też jest taka duża grupa uczniów, która później osiąga takie znaczące sukcesy.
Jak oceniasz atmosferę w szkole?
E, Naprawdę mi się tu podoba już od początku. Kiedy wybierałam się do tej szkoły, kierowałam się szczególnie tym, że jest tu bardzo wysoki poziom i mówili mi, że to jest miła atmosfera i tak właśnie jest.
Po, podoba mi się od pierwszej klasy. Właściwie to na, nawet trochę ta, ta szkoła przerosła moje oczekiwania po szkole podstawowej, która była bardzo udana. No, cieszy mnie to, że jest na pewno dobra atmosfera, trafiłem do, do dobrej klasy. No i Szkoła w zasadzie pozwala się realizować pod względem naukowym, jest sporo konkursów, tam innych pro- projektów, także no jestem zadowolony.
Czego wybraliście akurat pierwsze gimnazjum?
No akurat mi się strasznie podobało, bo tu jest akurat dobra atmosfera, nie zaczepiają inni ludzie, bo dobra, dobrzy są nauczyciele, fajni, mili.
E, Ja sądzę po prostu tutaj, że jak większość moich przyjaciół poszła, no to czemu akurat ja też bym nie, nie, ten nie mogła. E, Poznałam już trochę to gimnazjum, bardzo je lubię. E, Nic się po prostu takiego strasznego nie dzieje, nauczyciele są świetni. No, po prostu się strasznie cieszę, że tutaj jestem.
A z jakimiś przedmiotami macie problemy?
Ja najbardziej to mam z językiem polskim. Prawie ze wszystkimi mam trochę.
A co nauczycielka taka kosa, czy co?
Nie, fajna jest nauczycielka, miła, czasami da się pośmiać z nią.
Już poszłam tutaj tylko dlatego, że tutaj są najlepsi moi przyjaciele. Po prostu świetnie się bawimy, czasami dowcipkujemy na lekcjach, nie wiem, jakieś liściki, żarciki, ale tak to jest super.
I jak się pani uczy?
Bardzo dobrze.
<laughs> Jacy są uczniowie?
Jak widać, sympatyczni, inteligentni. Nie, naprawdę wspaniała młodzież, chociaż pogłoski na temat młodzieży nie są zbyt przychylne, ale wystarczy przyjść do nas się przekonać. Są naprawdę młodzi, dobrzy ludzie.
A jak... A jakie oceny dostają najczęściej u pani?
E, oczywiście najlepsze.
Hejka, jak masz na imię?
Bartek.
I dzisiaj omawiacie pana Tadeusza, łatwe?
No, nie do końca.
A mieliście już testy z pana Tadeusza?
Tak, mieliśmy.
I co dostałeś?
Dwa.
<laughs> Okej, dzięki. A jak wy macie na imię?
Y, Roxana.
Donata.
I gdzie najczęściej spędzacie swoje przerwy?
Y, Na ławkach albo w toalecie.
Tak, dokładnie.
A wy, chłopcy, gdzie spędzacie najczęściej swoje przerwy?
No, na korytarzu.
<laughs> A czemu akurat na korytarzu? Są jeszcze jakieś miejsca, na których możecie spędzać te przerwy?
Tak, podwórko.
Podwórko, ale już chyba w zimie raczej nie, nie?
No nie, no to w toalecie.
Co mają toalety w sobie takiego, że spędzacie tam czas?
Nie ma tam nauczycieli.
A nauczyciele mają tutaj dyżury na przerwach?
E, tak.
I boicie się nauczycieli?
Trochę.
A jakiego przedmiotu najbardziej się boisz?
E, matematyki.
A jest taka trudna?
E, tak, szczególnie z panią Jurgą.
A jak oceniacie szkołę, atmosferę ogólnie w szkole?
Bardzo fajnie.
Nie jest tak jakaś, no właśnie fajna jest.
A gdybyście mieli jeszcze raz wybrać tę szkołę, wybralibyście tam czy jakąś?
Y, Ze względu na ludzi tak.
Tak. I jeszcze poziom nauczania jest bardzo wysoki i to jest bardzo dobre dla naszego przyszłego.
Przygotowujecie się do testów?
Tak. Pełną parą.
Teoretycznie.
Ostatnio były właśnie próbne testy.
Boicie się testów tych końcowych?
Y, Patrząc na wyniki, które mam teraz z próbnych, to trochę tak.
A wybieracie się do liceum czy do technikum?
Do liceum.
Do którego?
Jeszcze, jeszcze nie wiem.
A ty wiesz już, jaką szkołę wybierzesz?
Budowlanka.
A jak oceniasz ogólnie szkołę, pierwsze gimnazjum?
No może być, no.
A gdybyś wybierał jeszcze raz, to wybrałbyś pierwsze, czy raczej nie?
No chyba bym to sam wybrał.
Z jakiego przedmiotu masz najwięcej jedynek?
Chyba z matematyki. Jak
I będziesz, będziesz się poprawiała?
Myślę, że no w miarę możliwości. No fizyka i matematyka jednak.
A będziesz się poprawiała?
No raczej tak.
Bardzo dobrze się uczy uczniów, uczniowie chcą się uczyć generalnie, chodzą na zajęcia dodatkowe również. Zajęcia, jakieś tam zadania dodatkowe również chętnie wykonują.
I często stawia pani jedynki?
O nie, jedynki to stawiam bardzo rzadko, zresztą można moich uczniów zapytać. U mnie jedynki to rzadkość, chyba że już ktoś bardzo chce dostać jedynkę.
No, fizyka jest trudna, czy trzecioklasiści potrafią?
No najlepiej chyba by było spytać trzeba uczniów.
A łatwo się panu uczy?
Yy, tak, mi, mi się łatwo uczy. Nie wiem jak im. <laughs>
A chłoną wiedzę, czy raczej nie?
Yy, no, różnie to bywa.
A mają dobre oceny, czy...
W większości, w większości tak. A są przypadki oczywiście takie, gdzie, gdzie ta wiedza opornie wchodzi.
A stawia pan często jedynki?
Yy, nie, nie.
O, to fizyka jest łatwa?
No, bardzo.
A jakie masz oceny?
Trzy czwórki.
O, a jedynek nie ma?
Hmm, chyba nie.
A z jakiegoś innego przedmiotu?
No, trochę jest.
Z jakiego?
<laughs> Muzyka, plastyka, takie...
<laughs> Okej, a poprawisz?
No, mam nadzieję.
A jakie są warunki do ćwiczenia?
Do siatkówki to trochę za mała hala, a do piłki nożnej mamy fajne boisko.
Murawę na boisku przydałoby się wymienić, siatkę do bramek założyć.
A ty jak sądzisz, jako trzecia klasa?
No ja sądzę, że ta trawa jest trochę lipna, można się poobcierać, jak się ktoś wywali, także hala jest okej, może trochę niska, a tak to fajnie, przyjemnie.
To na tyle z gimnazjum numer jeden, a w następnych odcinkach postaramy się pokazać wam kolejne gimnazja z naszego powiatu świdnickiego.
Częściowo odpowiadam za klasę, staram się ich mobilizować do różnych działań. Staram się, że ich uspokajać czasami, żeby byli grzeczni <laughs> i nie podpadali różnym...
A są grzeczni?
Tak.